Witam wszystkich. Tym razem pokażę, jak wymienić baterię w kluczyku od Jeepa Compassa z 2011 roku. Klucz zasilany jest baterią o symbolu 2032. Aby wymienić baterię w kluczyku, musimy znaleźć wypustkę, która znajduje się w tym miejscu. Może być zwykły nóż kuchenny. Podważamy kluczyk w tym miejscu, gdzie ta wypustka. Delikatnie otwieramy, aby nic nie uszkodzić. I widzimy, jest bateria. Wyjmujemy ją delikatnie. I w ten sam sposób w odwrotnej kolejności wkładamy nową. Zamykamy kluczyk i bateria jest wymieniona. Dziękuję za uwagę.